Witajcie kochani. Długo mnie nie było, ja wiem, że długo mnie nie było, ale zawsze się tłumaczę tym, praca, praca. Ale nie, dokładnie, nie do końca tak było, bo okres, w którym teraz się znajdujemy, to okres bogaty w borowiki, więc filmów z borowikami jest tysiące i ja nie chcę się przebijać z ciekawymi filmami, więc wstrzymałem się. Tu zobaczcie, mam taki coś ciekawego, takie małe, czarne, kuliste. Dzisiaj będzie film o trufli. Trufle u nas występują w Polsce jak najbardziej, tylko ciężko spotykane. Pewnie wszyscy zadajecie sobie jedno takie szczegółowe pytanie, jak szukać trufli. Do poszukania trufli potrzebny nam będzie na przykład kopaczka. Może być taka zwykła kopaczka, albo kilof. Bo z tego co mówią, to trufle są bardzo głęboko zakopane, nie? My nie będziemy używać ani kopaczki, ani kilofa. Będziemy używać coś innego, a mianowicie owczarka górskiego. Nie, jest to chilla, ale można używać też psów do właśnie yy, znajdowania trufli. One są jedne z fajniejszych. Mogą być świnki. Fajna chilla, nie? Idziemy szukać trufli? Tak, o to chodzi. Dobra, teraz wam pokażę, jak, jak te trufle rosną. Chilla, chodź. Chodź. Szukaj, szukaj, szukaj trufelek, szukaj. Gdzie te trufelki? Szukaj tutaj gdzieś trufelek, szukaj, szukaj. Jak macie dobrze wytresowanego psa, to i może znajdziecie. Ja nie mam. Szukaj. <laughs> O tak, moja Chilla znalazła coś, znalazła. Co to? Daj mi ją. <laughs> Ten nasz piesek jeszcze tak się smakuje w truflach, że ciężko go zahamować. Zje całe stanowisko. Ale jedną mogę wam pokazać. Można tak właśnie pochodzić z pieskiem, jak teraz tutaj piesek szuka. Jak piesek jest nauczony yy, wynajdywania trufelek, bo trufle mają bardzo silny i mocny aromat, więc nie ma z tym problemu, a psy mają niesamowity węch. Ale ja wam pokażę inny sposób na y, poszukiwanie trufli. Jak widzicie, jestem w lesie grabowym y, z dużą mieszanką leszczyny, więc taki najlepszy biotop. Ale to nie jest podstawą y, same te drzewa, bo jeszcze bardzo ważne jest y, podłoże, które musi być wapienne i y, z P H y, w zakresie od siedmiu do ośmiu.
A teraz Wam pokażę, jak ja wyszukuję trufli. Dlatego nie mówiłem, że nie potrzebuję żadnych narzędzi. Zobaczcie, wystarczy chodzić bardzo powolutku i patrzeć, tak jak w tym przypadku, i zobaczcie, co wypatrzyłem. Jak sami widzicie, już z daleka widać trufle. Nie, do, nie potrzeba do tego żadnych narzędzi, one po prostu wystają. Tutaj w wielu miejscach mogę Wam pokazać, jak te trufle właśnie wyglądają. Przyjrzyjcie się na kilku owocnikach. Pokażę na przykład przekrój takiej trufelki, jak ona wygląda. I teraz pytanie, jakie to są trufle? Żeby ocenić, czy to jest trufla wgłębiona, która jest u nas jedyną truflą chronioną. Badania same mikroskopowe zarodników nie wystarczą, ale z bardzo dużym prawdopodobieństwem jest to trufla letnia. Żeby wykluczyć, czy to jest trufla wgłębiona, potrzebne by były szersze badania. U nas w, w Polsce trufli jest kilkanaście gatunków, z czego kilka jest cenionych kulinarnie. Jak do tej pory nikt nie znalazł jeszcze białej trufli. Jeżeli byście chcieli bardzo wiedzieć, jaka konsystencja jest trufli, to jakbyście znaleźli piestraka jadalnego, a piestraka jadalnego przypuszczam, że jesteście w stanie spokojnie yy, poszukać, to mniej więcej konsystencja i smak jest podobny. Troszkę inny zapach jest yy, trufli. Jest bardziej wyrazisty. Ciężko stwierdzić, jaki to jest zapach. Niektórzy mówią, że trochę mleczny. Ciężko. Bym bardziej powiedział, że taki mleczno-chemiczny. No ale to zapachy to jest yy, rzecz względna. Każdy to odbiera troszkę inaczej. Także szybciutko podsumowując, kochani, jak sami widzicie, znalezienie trufli to nie jest jakiś karkołomny wyczyn, ale też łatwo nie jest. A żeby nie było, że ja jestem jakimś specjalistą od trufli, to tutaj chciałem z góry podziękować Ryszardowi Rutkowskiemu i Przemkowi, którzy, dzięki którym miałem możliwość zobaczyć, jak takie trufle rosną w naturalnym środowisku i właśnie Wam to przekazać. Jeżeli chcecie zobaczyć sobie jakiś bardziej profesjonalny film o truflach, to polecam wpisać sobie na YouTubie Trufle w Polsce i tam macie więcej szczegółowych informacji. A mój filmik to tylko to drobne uzupełnienie. Ja będę kończył. Do usłyszenia. Cześć, pa. Chodź, Sheila, idziemy. Chodź, idziemy, chodź.